Płynie. Płynie. Może tak. Tak właśnie działa odprowadzenie wody z drenu opaskowego. Jak widzicie, wcale tej wody mało nie ma, bo jednak tu sobie płynie mały strumyczek, nie ma co się oszukiwać. I ta woda cały czas przemijająca jest. I ta woda właśnie jest odprowadzana z przestrzeni wokół ław fundamentowych. No teraz ostatnio dużo popadało, więc tej wody jest dużo więcej, ale jak były takie upały jeszcze niedawno, to i tak mimo wszystko ta woda gruntowa, która jest gdzieś tam w gruncie, sobie tutaj cały czas przenikała i fajnie płynęła. W mniejszej ilości oczywiście, ale jednak. Dobrze, czyli jest dowód na to, że dren działa. Teraz pokażemy, jak to wygląda naokoło domu. Tu jest studzienka zbiorcza, gdzie są trzy rury. Jedna rura, która idzie z jednej strony domu oraz druga, która opasa drugą część domu. No i ta zbiorcza, która tam idzie do drenu, który widzieliście wcześniej. A jeżeli mówimy już o drenie wokół domu, no to jak widać jest sucho. Można chodzić. Nie ma tu absolutnie wody. No może jakieś pozostałości po opadach, ale generalnie jest ok. No i tu jest druga studzienka, 3-metrowa. Postaram się tam dostać, bo tu kurczę. No, tu właśnie po opadach mnie zamuliło. Cały czas walczę z tym gruntem, który tu niestety się osuwa podczas deszczy. No, jesteśmy już tak daleko, już mamy folię kubełkową, także w najbliższym czasie będziemy to wszystko zasypywać. O, tu jest druga strona. Jak widać, też jest sucho. Nie ma tu żadnej wody stojącej. A zaraz wam wytłumaczę, jak to zostało przeze mnie wykonane.
Jest to bardzo prosty sposób, naprawdę nie wymagający nie wiadomo jakich zdolności manualnych i nie wiadomo jakich, kurczę, umiejętności. A uwierzcie mi, że można na tym naprawdę sporo pieniążków zaoszczędzić. No tutaj trochę jest takiej już na ławie samej, no gliny z wodą, która tutaj po prostu no, cały czas jest i będzie, dopóki ta budowa się nie skończy, nie zostanie to zasypane, zagospodarowane odpowiednio, no to będą takie problemy. A więc tak, dren wykonany jest przy zastosowaniu takiego żwiru. To jest frakcja 16/32. Ja kupiłem około 12 ton tego żwiru. No, już dokładnie nie pamiętam, ale prawdopodobnie płaciłem coś około 60 zł za tonę. Musiałbym zobaczyć sobie do fakturki. Także łatwo przeliczyć, ile mnie to kosztowało. Takiej oto rury plastikowej z otworkami, które są tutaj, o, widać je, są umiejscowione po obwodzie. Raz, dwa, trzy, czterech, w czterech bądź pięciu takich ciągach. Otulone otuliną kokosową oraz wzmocnione oplotem stalowym. Miałem dylemat, czy dać po prostu tylko taką plastikową rurę, czy taką, ale stwierdziłem, że będzie dodatkowe zabezpieczenie przed tą taką frakcją właśnie miałką, gliną, że jeżeli się już przedostanie mi po prostu ta frakcja do tej, w miejsce tej rury, no to będzie to jeszcze zawsze jakieś zatrzymanie tego właściwie takiego pyłu mokrego, bo to tak trzeba nazwać. Co jeszcze? No i geowłókninka, taka budowlana. Ja jej kupiłem, no dosyć taka jest, można powiedzieć, gruba. To nie jest jakaś agrowłóknina z marketu, tylko taka geowłóknina budowlana. Ja jej kupiłem tutaj dokładnie 60 metrów. Zapłaciłem 350 zł. Za rurę 60 metrów bieżących zapłaciłem 850 zł. Za tą studzienkę dwumetrową zapłaciłem chyba 70 zł. Za 3-metrową sumarycznie za dwie zapłaciłem coś 180 zł. Także generalnie całość, czyli geowłóknina, dwie studzienki, 60 metrów tej rury wyniosło mnie 1500 zł plus cena żwiru. Reszta wszystko moja praca. Zasady zabudowy bardzo proste. Tutaj z uwagi na to, że ja wzdłuż ławy fundamentowej 40 miałem tu po prostu wykop i tutaj ta woda, widziałem, że ona sobie cały czas wokół ław migruje i po prostu tutaj sobie cieknie. Przekopałem tą działkę w tamtą stronę, żeby zrobić jej ujście, a w zasadzie potem tylko ja wypełniłem to Uzupełniłem to, opasałem to po prostu tym drenem. Jak to zrobiłem? Więc tą geowłókninę dwumetrową rozłożyłem sobie na dnie. Tam będą się pojawiały Wam zdjęcia. Jakieś postaram się wrzucić. Rozłożyłem sobie ją najpierw na dnie. Boki, zapas sobie wyrzuciłem na zewnątrz. Do środka dałem żwiru. Mniej więcej do połowy ławy. Następnie na to położyłem sobie rurę naokoło domu. Połączyłem sobie z tamtą studzienką oraz z tą studzienką. Tutaj przy okazji podkreślę, że tą studzienkę, jak i tamtą obsadziłem na wylewce betonowej. Czyli krótko mówiąc, wykopałem sobie dziurę, pogłębiłem to, co było tutaj po prostu już naturalnie jakby zrobione podczas wykopywania pod zabudowę ław. Pogłębiłem, odeskowałem sobie, żeby mi tu woda nie napływała, zalałem sobie betonem, zaprawą murarską i tą studzienkę wsadziłem sobie do środka. Wcześniej oczywiście wyciąłem sobie trzy otwory akurat w przypadku tej studzienki, żeby te rury, które wracają z tej strony i z tej strony, mogły sobie tutaj wejść. Krótko mówiąc, są dwie studzienki po przekątnej rewizyjne, tak? <clears throat> Uważam, że więcej chyba nie potrzeba. Tak mi się wydaje. Nie wiem, może to jest błąd, ale moim zdaniem wystarczą w zupełności te dwie. Gdy już miałem geowłókninę, wysypałem sobie żwir i zacząłem układać tą rurę. Oczywiście musiałem ją ułożyć ze spadkiem. No, na początku trochę mi to nie szło i w jednym miejscu podniosłem, w drugim mi się obniżyło i tak generalnie nie szło mi to za bardzo, więc sobie wymyśliłem taki sposób, że i mi się to sprawdziło, <clears throat> że jak miałem rurę po prostu leżącą już w drenie, kładłem sobie tu poziomicę, tak, czyli na przykład tu sobie koniec obsypałem, dokładałem poziomicę i zawsze patrzyłem sobie, żeby oczko po prostu było z odpowiednim spadkiem. Wiedziałem, że musi być to różnica około 1 cm, więc sobie to jak chcę, po prostu przy ustawieniu tej poziomicy do pionu sprawdzałem, czy rzeczywiście tutaj z tej strony pod poziomicą jest ta przestrzeń około 1 cm i zasypywałem stopniowo. Jeżeli było, to było dobrze, przesuwałem się po prostu dalej poziomicą i generalnie układałem po każdym metrze bieżącym drenu. Nie starałem się ułożyć naraz całej rury, bo mi to absolutnie się nie udawało. Wkurzałem się i mi to akurat nie wychodziło. Ale jeżeli zacząłem robić sobie po metrze według poziomicy, poszło mi bardzo fajnie i bardzo szybko. Ważna rzecz. To tylko taka, to pewnie wszyscy już wiedzą, a może nie wiedzą. Ci, co są w temacie i się trochę tym interesują, to już na pewno wyczytali, że jeżeli moje ławy były 40, są 40, moment, nie mam kurczę kredy. O, powiedzmy, tak, 40, to ja zacząłem tamtą studzienkę po tamtej stronie, co byłem Wam pokazywać, rura szła tu dosłownie centymetr poniżej górnej krawędzi ławy. I wiedziałem, że muszę sobie spokojnie dojść tutaj do środka tą rurą. Tak muszę ułożyć rurę, żeby mi wyszła w połowie tego końca ławy, nie? Więc skoro mam 15 metrów długą ławę, no to mniej więcej założyłem, że około centymetra, nawet półtora muszę schodzić na metrze, nie? No i tak też się stało, bo jak dojechałem tą rurą do połowy, tutaj do tego rogu, czyli do tego rogu tam, no to byłem rzeczywiście rurą w tą stronę. Natomiast jadąc już tutaj w tym kierunku, była podobna zasada. Tu akurat mam 11,5 metra, no to praktycznie można by rzec, że też te 1,5 centymetra to było wystarczające. Tu już samą właściwie końcówkę tej rury, jak układałem, to tutaj przy tym rogu, akurat tutaj, przy studzience, to już naprawdę zeszłem całkowicie na dół, tak żeby się wpiąć do tej studzienki. No i w zasadzie tyle. I na koniec, jak już miałem ułożoną rurę, zasypałem to wszystko po prostu żwirem. Oczywiście to etapami stabilizowałem, czyli tak jeszcze powiem obrazowo, <clears throat> pokażę Wam, że na przykład jak sobie zaczynałem, to brałem sobie takiego żwiru, zasypywałem sobie ten koniec, żeby go tu ustabilizować, dokładałem poziomicę, nie? Dokładałem poziomicę, miałem spadek, widziałem, sypałem sobie znowu wiaderko żwiru i widziałem, że ta część jest do zasypania, więc od razu to uzupełniałem. Tak, zasypywałem do góry, geowłókninkę sobie tu zakładałem, to co tutaj miałem wyprowadzoną na boki, zakładałem na to ciach packa żwiru i szłem dalej. I w ten sposób się przemieszczałem. Na sam koniec wszystko jeszcze obsypałem pozostałością żwiru oraz piachu. Piachu, właściwie takiej pospółki, można by powiedzieć. Pospółki, no, żeby to troszeczkę tą geowłókninę zabezpieczyć przed jakimiś ewentualnymi uszkodzeniami. I w zasadzie to tyle. I powiem Wam, że troszeczkę się też obawiałem, czy mi to się uda, czy to będzie działało. Działa bez problemu. Woda odchodzi, tu nawet widać. Proszę bardzo, jest sucho. A naprawdę tutaj też woda po prostu płynęła cały czas. A teraz w zasadzie pewnie podejrzewam, że sobie płynie pomiędzy tym żwirem na dnie drenu i odchodzi do miejsca, które Wam wcześniej pokazałem. I mam tą pewność, że skoro tutaj wody nie ma i naokoło domu jest sucho, to na tej pierwszej warstwie i tutaj na tej ławie, która też jest sucha, no nie ma opcji, żeby mi weszła woda do piwnicy.